Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku, a dzisiaj drugi odcinek z przesympatycznej gierki, w której rozwijamy naszych bohaterów, aby mogli brać udział w turniejach. Jest! Tak! Eksplorujemy również, och, przerażające lochy w poszukiwaniu itemków, przedmiotów, które by mogły wspomóc naszych bohaterów. Trenujemy ich, jak również oni mają okazję sobie odpocząć w tym drzewku, gdzie widzicie poduszeczki i książeczki. Och, oczywiście zbieramy pieniążki i punkty reputacji, za które możemy dokupywać sobie kolejne stworki oraz oczywiście upgrade'ować nasze sale treningowe. Haha! No zobaczcie, ile mam już pieniędzy, czterysta pięćdziesiąt tysięcy. O, właśnie minął kolejny dzień. Och, i statystyki naszych bohaterów poszły w górę. Zaraz wam pokażę, jak już sobie rozwinęłam nasze sale do treningów. Na przykład tutaj ćwiczymy sobie oczywiście szybkość, szybkość. Level szósty, już poziom szósty, a ja sobie chcę upgrade'ować dwieście czterdzieści pięć tysięcy, aż to kosztuje. Oczywiście, że tak. O, i właśnie upgrade'owałam na poziom siódmy. Cudnie, cudnie. Ech, czy któreś z naszych... O, tak, są zwierzątka, które potrzebują odpoczynku. Zaraz sobie ich położymy. Och, tutaj do drzewka, do środka, żeby mieli okazję sobie odpocząć i zregenerować oczywiście siły przed kolejnymi treningami oraz walką. Yy, okej. Proszę bardzo, proszę bardzo. <laughs> Czy ten pokój, gdzie rozwijamy sobie punkty życia, możemy upgrade'ować? O nie, nie mam już wystarczającej ilości pieniędzy. Brakuje mi gdzieś tak mniej więcej czterdzieści tysięcy. No niestety no, bo nie mam, nie mam takich funduszy. No to odpocznijcie sobie, bohaterowie. O, hopa! Cudownie, cudownie! No i rozwinęli znowu statystyczki. Jak widzicie, gdy osiągnęłam poziom dziesiąty, to jak to mogę kliknąć sobie właśnie w ten przycisk, który od razu przechodzi do kolejnego dnia. Już nie musimy przyspieszać dziesięciokrotnie dnia, żeby szybciej leciało, tylko po prostu klikamy sobie next day i już jest następny dzień i zwiększają się statystyki naszych ukochanych bohaterów. Jak już mam ich dużo, zobaczcie sami. Och, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ośmioro bohaterów już mam. Tak, jeszcze mi brakuje jednego, ale niestety trzeba do niego mieć aż dwieście tysięcy punktów reputacji i czterdziesty level. Nie spełniam żadnych z tych wymagań. Och, ale patrzcie, ten ostatni jest bardzo, bardzo fajny. Taki piesek lodowy albo coś w tym rodzaju. Oczywiście y, tutaj sobie zwiedzamy zaraz nasze lochy. Uwaga! Pewnie, że chcę pozwiedzać, zaraz wam pokażę, jakie fajne itemki teraz się zdobywa.
No do przodu, do przodu, koledzy. Patrzcie, jaki fajny robal! Ojej, musimy go pokonać. Oczywiście jak klikamy w bohaterów, no to aktywujemy ich specjalne umiejętności. No, gdzie jest następny? O, super! Proszę bardzo! <laughs> Haha! Chyba troszeczkę go spowolniliśmy przez zamrożenie. No to czekamy, czekamy na naszą nagrodę. Jeszcze jeden robal, ale was się tutaj zasiało! <laughs> Jaki uśmiechnięty, pewny, pewny swego, że wygra z nami, ale nie, kolego, nie masz z nami żadnych szans. No i gdzie ten kuferek? Jest kuferek! Patrzcie, mamy klejnocik, klejnocik siły, klejnocik właściwie potęgi i mocy. O, tak! No i zdobywamy właśnie te itemki, które zwiększają statystyki naszych bohaterów. Tutaj mam cały ich zbiór, specjalnie je usunęłam, żeby wam pokazać. Szczególnie cenny jest ten kryształek, który zwiększa wszystkie nasze statystyki. Zaraz sobie go przydzielę do jednego z najsilniejszych naszych bohaterów. O, proszę, proszę bardzo. Cudownie! O, co to jest? Hmm, wampirze zęby! A to ciekawe, a to ciekawe. Absorbuje dziesięć procent, zdaje się, że ataku. Och, a to, co to jest? To jest, to jest, to jest... A, nie przyjmujemy obrażeń przez pięć sekund na początku bitwy. No to to jest świetne, to jest świetne, ale do jakiegoś bohatera, który walczy w zwarciu. Hmm, któż by to mógł być? Może ten kotek? O, właśnie tak. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Kryształek, który regeneruje nasze życie. O, tak, zdecydowanie też się może przydać. I ten zwiększający wszystkie statystyki. Mm, cóż my tu mamy jeszcze ciekawego? Co by jeszcze przydzielić naszemu pieskowi, który na razie jest najsilniejszym y, bohaterem, z którym mamy do czynienia? O, może taka mikstura niewidzialności? Nie, niech się mu żyćko zregeneruje póki co. O tak, zwiększymy jeszcze dodatkowo życie. Niech ma mnóstwo, mnóstwo życia. To jest mój jeden z ulubionych bohaterów. Nie wiem, jakoś tak walczy na odległość i dość ma duży speed, czyli szybkość. E, damy mu tą miksturę niewidzialności, na pewno mu się przyda. Cóż by tu jeszcze ci ofiarować, nasz ukochany bohaterze? O, tak, zwiększymy ci ilość życia. O, są też takie kryształy, które podnoszą część naszych statystyk i to całkiem sporo, ale z kolei obniżają inne. No, super, zaraz rozpoczniemy kolejną walkę, zaraz zobaczymy, jak nam się powiedzie. <laughs> No to idziemy dalej, hopa! O! Rozpoczęliśmy kolejny, kolejne mistrzostwa o puchar! Tak, kolejny turniej na początku ranga E, czyli najgorsza, najsłabsze potwory. No pewnie, że chcę walczyć.
Y, usuniemy na razie wszystkie potworki z treningu i wybierzemy sobie najsilniejsze stworki. Okej, okej. Musimy dbać o to. O, niestety kotka nie wezmę ze sobą, ponieważ musi odpocząć. Jaka szkoda, jaka szkoda. Ech, niestety bohaterowie muszą odpoczywać przed tymi walkami, ponieważ wtedy zadają znacznie większe obrażenia, jak również podczas treningów zwiększają znacznie swoje statystyki. Zaraz. Może ciebie... Ciebie weźmiemy, wielorybku. O, tak, zdecydowanie tak. No to walczymy. Zaraz zobaczymy, jak nam pójdzie. Pięknie! Mamy sporo więcej życia niż nasi yy, przeciwnicy. Jest! Patrzcie! I zyskujemy sporo pieniążków, punktów reputacji i oczywiście experience, czyli doświadczenia. <laughs> O, i mamy dodatkowe złotko za trzydziesty dziewiąty levelek! Jest! Super, super! Oczywiście, że jesteśmy zadowoleni. <laughs> Który to potworek potrzebuje sobie odpocząć? Nasz kotek. Ech, to jest taki potwór, który jest nieco podobny do, jakby to nazwać, modliszka? Modliszka, tak! I ten orzeł. Odpocznij sobie, kolego, odpocznij. Yy, a was troszeczkę przetrenuję. O, właśnie tak. No i kolejne dni treningu. Pięknie! sto dwadzieścia aż daje nam to życia dodatkowo. Odpocznijcie. No i tak sobie zmieniamy kolejne sale treningowe naszych bohaterów, żeby rozwijać poszczególne ich statystyki. Cudnie. Zaraz idziemy do lochów, aby zdobyć kolejne wspaniałe itemki zwiększające statystyki naszych postaci. <laughs> Weźmiemy pieska, kotka i... O, on już jest trenowany, poczekajcie. Nie, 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 chcę was usunąć. Może niech najpierw się prześpi. O, tak, zdecydowanie tak. O, hopa! O, zwiększaj swoje żyćko. Patrzymy tutaj z boku, co jest na zielono, co jest na biało, żeby móc sobie to potrenować. O, przepraszam, tutaj już jest full. Niestety tylko trzech bohaterów może w jednej sali ćwiczyć, dla większej ilości już nie ma miejsca i podczas turniejów również możemy używać tylko trzech bohaterów do walki. O, uwaga! Hopa! No i został tylko jeden dzień do kolejnego turnieju. <laughs> Okej, no to może was dam tutaj, żebyście sobie jeszcze odpoczęli. I do dzieła! Mamy kolejny turniej. Może udało mi się pokazać wam, jak wygląda walka z bossami teraz. O, jest zdecydowanie bardzo wymagająca. Proszę bardzo.
O, aktywujemy statystyki naszych wspaniałych postaci. Co to za potwór? W kształcie zielonej kupy. <laughs> Haha, szybko nam poszło. No, cudownie, no to zwiększajcie swoje umiejętności, a właściwie żyćko. <laughs> Na razie żaden z nich nie potrzebuje snu, no to idziemy do przodu, do przodu, o! Wy musicie się przespać, koledzy. Ty jeszcze nie musisz, wielorybku. O! Zdecydowanie wy teraz się musicie przespać. Ciach, ciach, ciach. Potem to idzie już bardzo sprawnie. Cudownie! Juhu! Rozwijamy... O nie, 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 nie ty. Rozwijamy, rozwijamy kolejnych bohaterów. O, czekajcie. Może tutaj was damy. O! Potrenujcie troszeczkę swoje żyćko. Nie wiem, w jaki sposób oni to trenują. Chyba się relaksują po prostu. O, wy niestety już nie macie energii. To znaczy nie energii, tylko wytrzymałości. Musicie się zdrzemnąć nieco w tym przytulnym miejscu. Cudnie! No i mamy kolejną walkę. Usunę wszystko i wybiorę tych bohaterów <laughs> do kolejnej walki. Powinno pójść gładko. Patrzcie, pajączek się pojawił! Jest! O, idzie jak spłatka. Całkiem nieźle. No i kolejne pieniążki za czterdziesty levelas. Oczywiście, że jestem niesamowicie szczęśliwa. Ktoś tutaj musi się zdrzemnąć. Wieloryb się musi zdrzemnąć. Mm, co tutaj wasze potrenować? O, tak. Może ten power, <laughs> czyli moc. Wy jesteście dla mnie priorytetem, będziecie dla mnie walczyć. O, tak, w ten sposób. I rachu ciachu, rachu ciachu. Idźcie się zdrzemnąć teraz, koledzy. Tak, teraz tutaj potrenujcie troszkę technikę. Ty, wielorybku, tutaj. Proszę bardzo. I do przodu. O, ty miałeś się iść zdrzemnąć, koleżko. Teraz troszeczkę niech nasi bohaterowie, którzy dla nas, którzy dla nas najczęściej walczą, niech potrenują speed. Oczywiście, trenuj. Ty się musisz zdrzemnąć. Ty też. A, dobra, ty też się zdrzemnij. Tobie żyćko. Potrenujemy. Hopa! Cudnie! I jeszcze jeden dzień. A, a nie, jeszcze. Jeszcze mamy jeden dzień, na szczęście dodatkowy. Proszę bardzo.
I do przodu. Całkiem teraz mi to sprawnie idzie, jak widzicie. Was już dam, żebyście się zdrzemnęli. Czy teraz będę walczyć z bossem? Pewnie przegram. O nie, jeszcze nie, jeszcze nie boss. No to walka. O kurczę, sporo mają życia. Już teraz te potworki. Jaka fajna papuga! Juhu! Używamy bez... O, tak szybko? Raz, dwa, trzy i już? No, już mam dość mocną drużynę. Całkiem mocno ich porozwijałam. Och, zaraz wam pokażę, jak dojdę do bossa, mam nadzieję. No to trenujcie, trenujcie w takim razie. Musicie być coraz silniejsi, nasi bohaterowie. Zaraz wam pokażę, jak to nie jest łatwo walczyć z bossem. Kolejne dzionki idą do przodu. Teraz wy musicie się zdrzemnąć. No pewnie, że tak. O! Potrenujcie jeszcze trochę swoje żyćko. Zrelaksujcie się właściwie i zregenerujcie siły. O! Juhu! Tak. Idźcie się jeszcze zdrzemnąć przed walką. Hopa! I teraz będę walczyć z bossem! Uwaga! Wybieram najsilniejszych swoich bohaterów, a właściwie albo najsilniejszych, albo tych moich ulubionych. No i fight! O kurcze! Co to jest? Co to jest? Smokokura? O! No nie, on ma dwieście pięćdziesiąt tysięcy życia? Nie będzie lekko, nie będzie lekko. Czy nasi bohaterowie sobie pomogą? Chyba nie, chyba nie. Chociaż, chociaż, może? Teraz nie będzie naprawdę łatwo. Cały czas używam ich dodatkowych umiejętności. O nie, nasz kotek już prawie padł. Koteczku! Trzymaj się! Koleżko! Niestety już padł, także jak widzicie, o ile te poprzedzające walki są, można powiedzieć, banalne, to walki z bossami to jest prawdziwe wyzwanie i trzeba ostro potrenować przed nimi. O! No nie, został, został tylko nasz kucyk pony, <laughs> który ma skrzydełka. Patrzcie, on jest całkiem niezły, on jest całkiem mocny. Jeden z pierwszych bohaterów, ale cały czas nie daje za wygraną. No niestety, moi kochani, przegrałam walkę, ale kurczę, ta, ten kucyk pony latający to naprawdę silna bestyjka, jak widzicie. No, muszę jeszcze sporo potrenować. Serdecznie wam grę polecam. Jeśli wam się spodobał filmik oraz gierka, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem żegna się z wami bluejane. Cześć!